Miłosz Bieniaszewski, witam w kolejnym odcinku magazynu sportowego Stadion. Moim i Państwa gościem jest Marcin Wołowiec, trener piłkarzy Stali Rzeszów. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, no, żyjemy w takich, a nie innych czasach i no, nie mogę nie zacząć od pytania o stan zdrowia w pana drużynie. Wszystko jest w porządku?
Tak, na szczęście, na szczęście na razie COVID nas omija i niech będzie jak najdalej. Mamy swoje, swoje urazy, ale nie są to spowodowane kowidem, także o tyle dobrze.
Teraz już przechodzimy do rozgrywek ligowych. Za wami dziesięć spotkań, zdobyliście dwadzieścia punktów. No i właśnie, jakby pan ocenił ten dorobek punktowy?
To znaczy, tak szczerze mówiąc, to jest takie minimum, które sobie zakładaliśmy. Ta średnia dwa punkty na mecz, no jakby przyświecała nam na samym początku, żeby, żeby nie było poniżej. Zwycięstwo w Kaliszu pozwoliło nam wrócić do, do, do tej średniej, ale tak naprawdę jest to, jest to, no to minimum, które zakładaliśmy przed sezonem. Chcemy tą średnią poprawić, natomiast mamy teraz bardzo, bardzo ważne mecze i tak naprawdę całe, całe rozgrywki wchodzą w fazę decydującą, jeśli chodzi o pierwszą rundę i chcemy jeszcze więcej punktów zdobyć.
Tak jak pan mówi, średnia dwóch punktów na mecz to jest naprawdę dobra średnia, tylko tak troszkę cieniem się chyba na to wszystko kładzie to punktowanie na własnym boisku. No i właśnie, jak to wytłumaczyć, że na wyjazdach no, punktujecie rewelacyjnie, a u siebie jednak sporo słabiej?
Znaczy z tym rewelacyjnie to też bym gdzieś tam nie, nie skakał pod sufit. E, gramy bardzo solidnie.
Ja mówię o punktowaniu.
Gramy bardzo solidnie na wyjeździe i często te mecze chyba bardziej nas e, charakteryzują e, taką cierpliwością i wyrachowaniem, którego brakuje nam u nas na boisku. U nas, u nas w meczach domowych jednak no chcemy presować bardzo wysoko, chcemy grać agresywnie już na połowie przeciwnika, czasami nam to nie do końca wychodzi, to przeciwnik jest chyba bardziej jednak ukierunkowany na tą grę defensywną i na to, żeby gdzieś zabezpieczyć sobie bramkę przed stratą gola. No tak jakoś nie możemy, nie możemy odpalić tego, tego początku. Ja pamiętam, jak no, po pandemii wracaliśmy i też mieliśmy problem z tymi meczami tutaj u siebie. Mimo nawet jakiejś nawet niezłej gry, to, to tak nie punktowaliśmy i takim przełomowym meczem był, był mecz z Bytowią, gdzie, gdzie później te mecze u siebie też e, wygrywaliśmy. No mam nadzieję, że to jutro będzie taki mecz, który nam pozwoli gdzieś załapać ten rytm, żeby, żeby tych naszych kibiców i nas też przede wszystkim satysfakcjonowała i gra, i wynik własnego boiska.
Tak gwoli ścisłości ja powiedziałem, że punktujecie rewelacyjnie na wyjazdach, a nie, że gracie rewelacyjnie.
A no, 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 generalnie nie chciałbym gdzieś tam e, za bardzo tego, tego wszystkiego chwalić. Było tych kilka meczów, zagraliśmy tam naprawdę na wyjazdach solidnie e, i, i niech tak będzie. No, natomiast chcemy na pewno poprawić tą skuteczność u siebie.
Tabela nie jest tak spłaszczona, jak była w poprzednim sezonie i nie wiem, możemy się spodziewać, że już tak zostanie, że nie będzie tak szalonych rozgrywek jak te poprzednie?
Nie wiem. Myślę, że ciężko będzie powtórzyć scenariusz poprzedniego sezonu. Zależy też, czy te rozgrywki będą prowadzone no, zgodnie z terminarzem, czy za chwilę nie, do, nie, nie dopadnie nas jakaś wymuszona przerwa w rozgrywkach i trzeba będzie nadrabiać tą, no pewnie już po nowym roku, jakimiś przyspieszonymi rozgrywkami. Trudno mi powiedzieć, wydaje mi się, że w tym sezonie nie będzie takiego spłaszczenia i pewnie, pewnie, pewnie ta liga sama się trochę podzieli jednak na, na tą grupę dążącą do szóstki i tą grupę walczącą o utrzymanie.
Wspomniał Pan o terminarzu, zaczynają się pojawiać takie pomysły no, na ten moment dotyczące Ekstraklasy, tak, żeby grały drużyny zdrowe, tak to nazwijmy, nawet awansem. Nie wiem, jak Pan by się odniósł do takiego pomysłu?
To znaczy, no, ja, ja nie braliśmy jeszcze tego scenariusza, natomiast tak, tak na chłodno teraz, na szybko, to myślę, że nie jest to jakiś zły, zły pomysł. No, drużyny zdrowe będą miały ten handicap, że nie wypadną z rytmu meczowego i jeżeli, jeżeli są na jakimś dobrym przygotowaniu, na, na, na odpowiednim poziomie, to myślę, że jest to dla nich bardzo dobre rozwiązanie. Gorzej z tymi, którzy gdzieś tam chorują i muszą, e, muszą pauzować, no później trzeba będzie to mocno nadrabiać, a tych terminów wiadomo, że nie ma zbyt wiele.
Wspomniał Pan właśnie o rytmie meczowym. No, od poprzedniego meczu do środowego z Wigrami półtora tygodnia przerwy. Nie wiem, to dla Was był właśnie fajny moment na taki troszkę złapanie oddechu, czy jednak wolelibyście grać w poprzedni weekend?
Ja wolałem grać w poprzedni weekend i tutaj wspólnie z całym moim sztabem i z zawodnikami e, chcieliśmy zorganizować e, jakąś poważniejszą grę. E, no nie było nam dane, dlatego że dopadły nas trochę, trochę urazy i, i nie chcieliśmy też zabierać zawodników, którzy gdzieś tam są w drugiej drużynie. Zresztą nie wolno było, takie wytyczne przyszły z P Z P N-u, żeby nie mieszać tymi chłopakami. E, Więc skupiliśmy się tylko na rozgrywkach, ale ja nie jestem zwolennikiem taki, takich przerw. Był to termin na Puchar Polski, więc jakby z tym nie dyskutujemy, ale myślę, że można to było zamienić i zrobić termin ligowy, a Puchar Polski rozegrać w środę, czy tam powiedzmy wtorek, środa, czwartek.
Jasne. Na pewno kibiców interesuje sytuacja z Damianem Michalikiem, no bo to była czołowa postać wiosny i lata, tak? Czyli tam rundy rewanżowej poprzedniego sezonu. Wróci jeszcze do gry w tej rundzie?
Nie wiem. Nie wiem. Damian nabawił się bardzo takiego dokuczającego urazu. Został uderzony na początku tego meczu w Garbarni i wydawało się, że jest to bardzo mocne stłuczenie biodra, natomiast tam doszło do, do jakby naruszenia przyczepów mięśni skośnych brzucha, co wiadomo, że, że normalnie to przeszkadza w funkcjonowaniu na co dzień, a co dopiero w graniu. No jest pod rehabilitacją, jest cały czas gdzieś tam w rękach naszych fizjoterapeutów. Mam nadzieję, że, że jeżeli te, te rozgrywki będą utrzymane i zagramy do końca, to jeszcze Damian wróci na boisko w tym roku i, i pomoże nam, pomoże nam w zdobywaniu punktów.
Przyjście Oktawiana Skrzecza to jest właśnie pochodna tej kontuzji Damiana Michalika?
Nie, nie. Damian, Damian był z nami w okresie przygotowawczym, w pierwszej, w pierwszej części, w pierwszym momencie jakoś nie, nie, nie chcieliśmy podpisywać kontraktu ze względu na to, że mieliśmy jeszcze inne opcje na tych pozycjach. Później, kiedy się rozpoczęły nasze negocjacje z zawodnikami i nie doszło do, do podpisania umowy z różnych przyczyn, tak, to, to wróciliśmy do, do rozmowy z Oktawianem. Chcemy mu dać tutaj też szansę, bo też chłopak był trochę bez gry. On się cały czas buduje, chce wrócić na, na poziom, który, który już tam kiedyś fajnie reprezentował i mam nadzieję, że też pomoże naszemu zespołowi.
To kiedy Oktawian tak realnie będzie do dyspozycji pana i trenera Łętochy?
No, on już będzie jutro w kadrze meczowej, natomiast nie jest to jeszcze zawodnik, który jest gotowy na grę od pierwszej minuty, ale mam nadzieję, że ten czas będzie grał na jego korzyść i jak, ja, jeżeli będzie gotowy, to będziemy z niego korzystali, po to tutaj przyszedł. Natomiast jest to, wydaje mi się, kwestia dwóch, trzech tygodni, no i, i, i będzie, będzie może w odpowiednim e, momencie, żeby, żeby gdzieś tam naprawdę gdzieś powalczyć o to, znaczy on walczy już o miejsce, tylko że w sensie, no wiadomo, rozumiecie Państwo, w, w takim sensie, żeby pomógł temu zespołowi, o tak.
To ilu jutro młodzieżowców zobaczymy na boisku, bo tak odważnie stawiacie na młodszych piłkarzy. Nie boicie się, po prostu jest rywalizacja i nie patrzycie na to, że to jest akurat młodzieżowiec. Jest lepszy w danym momencie, to gra i tyle.
Jutro na boisku w wyjściowej jedenastce wyjdzie trzech prawdopodobnie młodzieżowców, już zerknę tylko.
Trzech, może czterech, no zobaczymy. Wypadł nam Błażej Szczepanek, bo pauzuje za kartki, więc jakby, jakby tutaj, tutaj nie ma takiej jasnej sytuacji, natomiast i Dawid, i Wiktor, i drugi Wiktor są gotowi do gry, więc myślę, że to będzie trójka. Zobaczymy jeszcze, myślimy ciągle tutaj jeszcze o Mariuszu Sławku, czy, czy wejdzie od pierwszej minuty. Jeżeli nie, no to zdecydujemy się na grę trzema, trzema młodymi chłopakami.
No i właśnie, przychodzimy w tym tygodniu dwa mecze, dwa trudne mecze i można chyba tak powiedzieć dwa różne mecze. Najpierw środa, Wigry Suwałki, lider rozgrywek. No i jakiego meczu możemy się spodziewać? Nie wiem, jakiego wy się, czego wy się spodziewacie po Wigrach?
No my spodziewamy się tego, że będziemy mieli w grze na połowie przeciwnika. Jest to zespół bardzo dobrze reagujący na stratę piłki, dość mocno presujący. Będzie to na pewno mecz walki, tak mi się wydaje, i chcemy się tutaj bardzo mocno postawić. Znamy dobre strony Wigier, ale znamy też, też ich słabsze punkty i, i będziemy upatrywali swoich szans. Mieliśmy dziesięć dni, przygotowywaliśmy się tak naprawdę głównie pod, pod ten mecz i to, że gdzieś tam pracujemy ciągle nad naszym własnym stylem, no nie pozwala nam zapomnieć o tym, żeby jednak te, te swoje zdolności i umiejętności taktyczne ukierunkować na najbliższego przeciwnika i tak to było zrobione. Mamy plan na mecz, który, który też wdrożyliśmy w proces treningowy i będzie to, będzie to jutro widać. No mam nadzieję, że Wigry nie zaskoczą nam z czymś nowym, ale jeżeli nawet tak, to szybko zareagujemy, po to nas, po to nas tutaj jest tak dużo, żeby, żeby każdy widział gdzieś te szczegóły, które uciekają jednej czy drugiej osobie. Jesteśmy przygotowani na nich jutro i, i, i na pewno, na pewno tanio skóry tutaj nie sprzedamy.
Tu jeszcze zapytam tylko tak no już króciutko o sobotni mecz z Motorem Lublin. To będzie mecz wyjazdowy z Motorem, z którym przegraliście zaraz przed inauguracją sezonu w meczu sparingowym, no ale pewnie z tamtego meczu zbyt wielu wniosków nie można wyciągać.
Nie, absolutnie. Był to nasz jedyny sparring i e, testowaliśmy tutaj w tym meczu różne ustawienia. Zagraliśmy w składzie tak naprawdę, w którym wiedzieliśmy już, że, że nigdy w takim składzie nie zagramy. Natomiast Motor, Motor podszedł wtedy do tego sparingu bardzo poważnie. Z tym, że to były inne sytuacje, no oni mieli dłuższy czas na przygotowania się, Liga Trzecia skończyła wcześniej, my nie i dlatego ten, ten, ten sparring poświęciliśmy na to, żeby gdzieś poszukać odpowiedzi, czy, czy zawodnicy, na których chcemy postawić, spełnią swoją rolę, czy nie. I, i ten, ten sparring był dla nas bardzo pożyteczny, bo kilka, kilka odpowiedzi nam dał, natomiast absolutnie nie można się spodziewać podobnego meczu, jak był ten przed dwoma miesiącami, tylko Stal Rzeszów pojedzie tam zagrać na tyle dobrze i skutecznie, żeby wygrać.
Czyli rozumiem, że plan minimum na ten tydzień to po prostu sześć punktów.
O, maksimum planu. Plan maksimum to sześć punktów.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Marcin Wołowiec, trener piłkarzy Stali Rzeszów.
Dziękuję, do widzenia.